Cześć, witam Was kochani w kolejnym odcinku Złotkowska Joga dla Zdrowia. Ponieważ dużo piszecie o tym, że chcielibyście taką praktykę na co dzień i dla każdego, więc dzisiaj nauczymy się Surya Namaskar, czyli cyklu powitania słońca. Do dzieła, rozkładamy matę i spotykamy się za chwilę. Surya Namaskar, czyli cykl powitania słońca, łączy w sobie wszystkie pozycje, ale nim zaczniemy robić cały cykl, to zaczniemy od poszczególnych pozycji, żebyście dobrze technicznie je poznali. Tadasana, podstawowa pozycja stojąca w jodze, czyli połączymy stopy, rozszerzymy palce stóp, tak żeby każdy palec miał swoją przestrzeń. Nogi mają być aktywne. Co to znaczy? To znaczy, że napinamy mięśnie ud i podciągamy te uda do góry, tak jakbyście kolana chcieli zbliżyć do pachwin. Potem ustawicie symetrycznie miednicę, czyli też zadbacie o to, żeby miednica ani nie szła do przodu, ani nie szła do tyłu, tylko została w centrum. I z tej centralnej miednicy wyciągniemy się bokami ciała mocno w górę, w górę, w górę, aż do wierzchołka głowy. Na ten ruch wyciągania wierzchołka głowy ściągniemy barki, łopatki w dół, tak żeby szyja zrobiła się długa. Dociśniemy stopę i wyrośniemy jeszcze mocniej w górę. Pozycja Tadasany, pozycja góry. W tej pozycji też uniesiemy ręce. Urdhva Hasta Tadasana, tak żeby jeszcze mocniej dodać sobie energii. I kolejna pozycja to będzie Utkatasana, pozycja krzesła. Zachowujemy wszystko, co do tej pory zrobiliście, tylko zaczynamy uginać kolana. Czyli cały czas wierzchołek głowy ciągnie do góry, a wy tylko uginacie kolana, ale wierzchołek ciągnie do góry, ręce ciągną do góry, cały czas chcą jakby stawiać opór miednicy, która schodzi coraz niżej. Wyciągamy się i wydłużamy, wyciągamy i wydłużamy. Dochodzimy do końca, tak jak możecie. I potem z wdechem do góry i wracamy do Tadasany. Pies z głową w dół. Pozycja bardzo często wykonywana, bardzo ważna, bo ma dużo fajnych czynności, od wydłużenia kręgosłupa po rozciągnięcie tyłu ud, ale też trzeba ją dobrze zrobić. Dlatego usiądziecie sobie najpierw w Virasanie, w Adho Mukha Virasanie, zakorzenicie pośladki i wyciągniecie się do przodu. Wyciągając się do przodu, cały czas będziecie patrzeć mostkiem i wzrokiem przed siebie, nie opuszczamy głowy. Wyciągniecie się maksymalnie ile się uda, rozszerzycie palce dłoni, dociśniecie całe dłonie do maty i dopiero w tym momencie uniesiemy nogi I dociśniemy pięty do maty. I teraz zwróćcie też uwagę na to, żeby zewnętrzne krawędzie stóp były do siebie równoległe. Odpychamy się mocno od dłoni i wyciągamy się szczytami ud w tył. Pilnujcie, żeby klatka piersiowa nie opadała za nisko w dół. Jeżeli by się okazało, że wasze plecy są na razie sztywniejsze powiedzmy, to ugnijcie sobie kolana i wyciągnijcie się z ugiętych kolan, tak żeby kręgosłup się wydłużył, wyciągnął. Dopiero jak wypracujecie plecy, będziemy prostować kolana. I z wydechem zejdziemy w dół. Adho Mukha Svanasana, pies z głową w dół. Kolejna pozycja to przejście z psa z głową w dół do psa z głową do góry. Czyli wchodzę z powrotem, wracam, palce dłoni szeroko, dociskam pięty, odpycham się mocno, tak żeby ciężar ciała poszedł do tyłu. I teraz popatrzcie, robię wdech, przenoszę ciało do przodu, dociskam grzbiety stóp, unoszę mostek do góry, odpycham się od dłoni, tak żeby klatka piersiowa uniosła się do góry. I potem na moment pies z głową w dół i przechodzę do klęku. I ostatnia pozycja przed nami, czyli chaturanga ki, albo łatwiejsza wersja, czyli deska. Z pozycji psa z głową do góry wejdziemy najpierw do deski, czyli pokażę ten łatwiejszy wariant, a potem do chaturangi. Popatrzcie. Zaczynam od psa z głową do góry, czyli dociskam dłonie, unoszę mostek w górę, dociskam grzbiety stóp mocno do maty i z tego przechodzę na palce stóp, unoszę pępek do góry i zostaję. A jeśli macie możliwość, to schodzimy do chaturangi. Wyciągamy przód ciała, mocno pępek do kręgosłupa. No i z tego pies z głową do góry i powoli przejdziecie do siadu. No to mamy prawie wszystkie pozycje, możemy połączyć w pełne Surya Namaskar. Zaczynamy od Tadasany, a potem popłyniemy dalej. Stajemy na początku maty, wydłużamy boki ciała Tadasana. Pamiętacie, wierzchołek głowy do góry, mocna pozycja, pozycja góry. Wdech, Urdhva Hasta. Unosimy ręce, wydłużamy boki ciała. Z wydechem Utkatasana. Schodzimy w dół. Też pamiętajcie, żeby zejść tyle, ile możecie. Pociągnijcie rękoma mocno do góry, rozszerzona klatka piersiowa. I teraz moment przejściowy Uttanasana. Zejdziemy z wydechem w dół. Popatrzycie przed siebie, na moment opuścicie głowę w dół. Wdech. Urdhva Hasta, podniesiecie głowę do góry. Skok. Pies z głową w dół, wyciągniecie się mocno w tył. Pies z głową do góry. Chaturanga lub deska. Pies z głową do góry. Pies z głową w dół. Uttanasana. Z wydechem głowa w dół. Utkatasana.
Urdhva Hasta, Namaste. Tadasana. No to mamy, kochani, pierwszy podstawowy cykl Surya Namaskar. Jeżeli będziecie go regularnie wykonywać, najlepiej o poranku, kiedy wasze kości potrzebują rozruszania i szczególnie energia taka życiowa, to na pewno poczujecie różnicę. Nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Wam bardzo owocnej praktyki. Czekam na Wasze komentarze. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Do zobaczenia.